Ciąg dalszy noszenia kostki brukowej. Dzień trzeci.
No to tak jakby witam na moim gruzowisku. I stwierdziłem nagle, że przestaję układać tą kostkę, bo robiłbym to do przyszłego roku. Krawężniki, wszystko co było tam dookoła tej ułożonej kostki jest już przewiezione tutaj. To jest trzeci dzień zabawy z tym cudem. Myślę, że dzień albo dwa i cała misja związana z kostką brukową będzie zakończona. Nie ma też pośpiechu. Nie śpieszę się. Robię sobie pomalutku, powolutku, po 2-3 godzinki po pracy. Bez stresu.
Dzień czwarty.
Płota już nie ma. Idziemy. Ach, tak jak było widać wcześniej, nie ma już płota. Właściciel naszej działki już działa. Rozbiera ogrodzenie. Czeka, aż podział się zakończy, a dzwonił już do urzędu i podobno jest końcówka. Czeka, przyjedzie koparka, jak tylko będzie można. Koparka wyrówna wszystko, powyrywa korzenie i będziemy zaczynać robić drogę. Chcą już ciągnąć wodę i kanalizację. I też się od razu podepniemy, jak będzie taka możliwość, a raczej będzie. I zaczyna się coś dziać powoli. No. Dużo pracy przed nami, dużo wyrywania korzeni. Zaczęliśmy trochę od pupy strony, czyli od przywożenia kostki brukowej na działkę, która jeszcze nie jest nasza. Ale cieszę się, że już cokolwiek mogłem tu robić, bo już bardzo długo czekaliśmy na tę działkę i w końcu coś się dzieje, no.
Została mi jeszcze jedna tura. Trzy warstwy z tego, co tu zostawiliśmy ułożone. To się tak wydaje, ale myśmy to przewozili w 2 dni. W trzech chłopa żeśmy to ładowali do auta. Nie do takiego normalnego, tylko do takiego busika. No, swoją drogą ładnie siadał, ale w trzech chłopa to ładowaliśmy i w trzech chłopa to rozładowywaliśmy i zajęło nam to 2 dni. A ja tutaj już walczę w sumie chyba czwarty dzień, ale ja walczę tak 2-3 godziny po pracy i jeszcze raz tyle co dzisiaj, czyli ze 2 godzinki i wszystko będzie ogarnięte. Jak już będą papiery, że działka jest nasza, to wtedy będziemy zaczynać konkretne działania. No.
Dzień piąty.
Także kamera już pierwszy upadek ma za sobą. Chrzest bojowy zaliczony. Tu was na chwilę postawię na korzeniu. I takim oto sposobem misja kostka brukowa zakończona. Wszystko już jest przewiezione z działki od sąsiada na naszą. No, na naszą jeszcze nie naszą. Czekamy teraz na zakończenie podziału. Myślimy o wyrywaniu korzeni, o równaniu terenu. Tutaj pod tymi pokrzywami nie powinno być tak źle, bo z tego co zaglądałem, to nie jest jakoś super dużo korzeni. Tu jest więcej takich małych, a tutaj raczej jest kilka takich dużych, ale ich na szczęście jest tylko kilka. No i co? Będziemy walczyć, mam nadzieję już niedługo. A z tego to by było na tyle. No. Także widzimy się przy następnej misji.
Przyszła pora na pierwsze koszenie trawy.
Najpierw to spróbujemy to w ogóle odpalić. Zalane mieszanką. Założona tarcza zamiast żyłki, no bo tu przez te chaszcze będzie się ciężko przedostać. No i spróbujemy to odpalić. Nie mam gdzie ustawiać kamery, jeszcze sobie nie zorganizowałem nic sensownego. Mam nadzieję, że to wszystko będzie widać. Tyryryryryryry. Trzeci słupek graniczny. On, jeśli idzie po linii prostej, to tam mniej więcej do drzewka, ale jeśli idzie trochę pod skosem, to też bym się nie zdziwił. Muszę zajrzeć na te mapy i znaleźć ten czwarty słupek graniczny. Przekosiłem się przez środek, ale bardzo kiepsko założyłem sobie kamerę na głowę, więc chyba materiał z mojego cudownego koszenia jednak was ominie. No i co? Jak już jest przekoszone, że da się przejść wzdłuż, bo wszerz jeszcze się nie da, wydaje się, że jest tu trochę więcej miejsca niż jak to było takie zarośnięte. W ogóle tutaj mamy ładną dziurkę. I uwierzcie mi, mam nadzieję, że to pies od sąsiada się bawił. Tu od sąsiadów, od których kupiliśmy działkę. A nie, że jest to jakiś dziwny, dziwny zwierz.
No i co? Trzeba jeszcze skosić te obrzeża, wziąć tą piłę do gałązek, co miałem na działkę rod. Tutaj to wszystko odkosić, odkopać i bawić się z następnymi tematami, nie? Koszenie to już jest teraz pic na wodę fotomontaż. Trzeba się zabierać za następne roboty, za wyrywanie korzeni, za oczyszczanie trochę tej działki i zaplanowanie wszystkiego, gdzie to będzie. Także widzimy się następnym razem przy kolejnej misji, moje miśki.
Jeśli dotarłeś do końca, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz dla motywacji. Pozdrawiam.